W dniach 7 i 8 listopada roku 2019 w Busku-Zdroju i Solcu-Zdroju odbyły się spotkania dotyczące realizacji lokalnego pilotażu projektu RDI2CluB. Organizatorem spotkań było Regionalne Centrum Naukowo-Technologiczne, które od roku 2018 prowadzi pomiary jakości powietrza i tzw. niskiej emisji w Busku-Zdroju i Solcu-Zdroju przy użyciu drona zakupionego w ramach projektu. Podczas spotkań zespół projektu zaprezentował uczestnikom poglądowe wyniki dotychczasowych pomiarów. Potwierdziły one, że niska emisja na terenach małych miejscowości i obszarów wiejskich dotyczy głównie okresu grzewczego i generowana jest przede wszystkim przez budynki mieszkalne ogrzewane tzw. kopciuchami. Aby ją ograniczyć, niezbędne są wysiłki zarówno władz lokalnych, mieszkańców, jak i przedsiębiorców. Leży to bowiem w interesie nas wszystkich. Dbamy w ten sposób nie tylko o nasze zdrowie, ale i o nasze portfele. Wszystkich, którzy chcą dowiedzieć się więcej na temat szkodliwości niskiej emisji, jak przeciwdziałać jej na co dzień, zapraszamy do zapoznania się z wykładem doktor habilitowanej Anny Rabajczyk, dostępnym na kanale YouTube projektu RDI2CluB.
Bo nam gdzieś tam został, prawda? Wrzucimy sobie do kominka. Nasze